Dzień dobry Państwu, ja nazywam się Piotr i zapraszam serdecznie na kolejny odcinek podcastu z cyklu BFG Racing. W dzisiejszym odcinku będziemy rozmawiać o regulowaniu amortyzatorów, czyli o efekcie końcowym bezpośrednio już związanym z tym, jak będzie nam się wygodnie jeździło. Regulacje możemy podzielić na generalnie wpływające na tłumienie kompresji albo powrotu. Kompresja, czyli ruch do góry, oraz powrót to ruch w dół amortyzatora. Pomijamy w tym rozważaniu całkowicie wynalazki typu rotary. Generalnie najczęściej spotykaną regulacją w amortyzatorach będzie tłumienie wolnego powrotu, czyli to, co wpływa nam na bardzo niskie prędkości amortyzatora i na stabilność i odczucie tego, jak też twardo będzie cała platforma się zachowywać. Jeżeli tłumienie wolnego powrotu będziemy mieć bardzo mocno rozkręcone, wtedy na przykład rower, motocykl czy quad, nie ma znaczenia, to wszędzie działa tak samo, będzie nam bardzo niestabilnie się zachowywać. Jeżeli stłumienie przesadzimy, czyli damy na maksymalnie wolno, często jest to ustawienie w stronę albo hard, bo może być to oznaczone jako soft hard, może być też jako żółw zając. Generalnie jeżeli damy to na w pełni przymknięty regulator, wtedy tłumienie jest bardzo powolne, czyli amortyzator bardzo powoli nam wraca po tym, jak się ugnie. I przykładowo tutaj będę się posiłkować na przykład historią związaną z uderzeniem w próg zwalniający. Więc jeżeli amortyzator ma pokonać próg zwalniający, czy na przykład korzeń w przypadku rowerów, wtedy musi się nam ugiąć na przykład o wysokość 5 cm. Jeżeli amortyzator się ugiął, to teoretycznie bez względu na prędkość jazdy powinien od razu pozwolić, żeby koło wróciło za naszym progiem zwalniającym. Jeżeli tłumienie powrotu będzie zbyt wolne, wtedy koło po przejechaniu przez nierówność będzie jeszcze w powietrzu i opadnie dopiero na przykład metr, pół metra, czy na przykład 2 metry, zależnie od prędkości, dalej niż by to wynikało z kształtu danej nierówności. Jeżeli przesadzimy w drugą stronę, czyli tłumienie powrotu będzie tutaj bardzo rozkręcone, wtedy koło jak najbardziej opadnie nam po najechaniu na nierówność, ale później cała platforma będzie się stabilizować kilkukrotnie i będzie bardzo niestabilna w momencie właśnie, gdy zaczniemy jechać szybko, a tych nierówności będzie kilka. Dodatkowym aspektem jest to, że jeżeli z tłumieniem powrotu przesadzimy, to po tym jak natrafi się na kilka nierówności po sobie, na przykład byłyby to duże korzenie albo właśnie progi zwalniające, to wtedy amortyzator nie zdąży się rozprostować i zacznie być tak zwany widoczny packing, czyli amortyzator coraz więcej skoku zaczyna zużywać, ale po dotarciu do odbojnika już absolutnie nie może się rozprostować i nie jest gotowy na kolejną nierówność. W takim przypadku najczęściej jest to widoczne na przykład w takich koninkach, gdzie mamy mnóstwo korzeni i drobnych kamyczków i przede wszystkim też tarek, gdzie następują uderzenia po sobie. Jeżeli tłumienie powrotu będzie zbyt wolne, wtedy na takich tarkach rower będzie bardzo niestabilny i będziecie musieli zwalniać. Dlatego w takich sytuacjach bardzo często zalecam na dzień dobry, jeżeli na tarkach rower zachowuje się niestabilnie, dodatkowo nie można utrzymać linii przejazdu, odrobinkę otworzyć tłumienie powrotu.
Drugim rodzajem tłumienia jest tłumienie szybkiego powrotu, czyli to, jak nam zachowuje się amortyzator po na przykład lądowaniach, po użyciu pełnego skoku. I cały myk polega na tym, że jeżeli maszynę mamy zwykle postawioną w sagu na przykład 30%, to po pełnym ugięciu mamy 60% amortyzatora, tam powiedzmy 63, czy zależnie od tego, jak sag ustawicie, mamy pełne dobicie i cały ten skok trzeba teraz wytłumić. Czyli bez względu na to, czy to będzie sprężyna powietrzna, czy stalowa, czy inne rozwiązanie, w tym przypadku całą tą energię trzeba będzie wyhamować za pomocą szybkiego powrotu. Jeżeli szybki powrót będzie zbyt wolny, to amortyzator ugnie nam się po dobiciu i bardzo powoli będzie wracać. W takim przypadku, jeżeli po lądowaniu będą jakieś dodatkowe nierówności, niestety, ale rower z nierozprostowanym, nieprzygotowanym do uderzenia kolejnego zawieszeniem będzie po prostu od razu dobity, nie zdąży się rozprostować na kolejnych nierównościach. Dlatego jeżeli macie sytuację, gdzie po lądowaniu rower robi się niestabilny, wtedy trzeba zobaczyć, czy przypadkiem tłumienia powrotu szybkiego za dużo nie ma. Dodatkowo szybki powrót stabilizuje nam cały rower, gdy właśnie wykorzystujemy cały skok na przykład na korzeniach, więc z zasady zwykle na przykład tutaj przechodząc z rowerów na samochody, z zasady jest tak, że tłumienie szybkiego powrotu jest go relatywnie dużo w zawieszeniach szutrowych, a bardzo mało w zawieszeniach asfaltowych. Dodatkowo mamy też często spotykane regulacje kompresji. Regulacja wolnej kompresji to nic innego, jakbyście chcieli wyregulować sobie to, jak dużo czujecie z tego, co się dzieje na styku opony z podłożem. Im więcej chcecie czuć, tym więcej tłumienia wolnej kompresji dorzucacie. Jeżeli chcecie mniej czuć, wtedy tłumienie kompresji wolnej trzeba zacząć otwierać. Złoty balans jest taki, żeby zawodnik był w stanie jeszcze wytrzymać nierówności i to, ile sygnałów nam przerzuca amortyzator czy to na kierownicę, czy na inny system całego pojazdu, a tym, jak bardzo będzie fajnie się zachowywać na hamowaniach. Jeżeli wolnej kompresji macie relatywnie dużo, wtedy rower nie będzie chciał najdrobniejszych ruchów wybierać. Będzie to relatywnie stabilna platforma, ale na przykład w koninkach już nie będzie się to do końca tak fajnie sprawdzało, dlatego że amortyzator potrzebuje pracować i szukać cały czas trakcji. Kolejną regulacją jest szybka kompresja, czyli zbieranie już dużych strzałów i przy bardzo dużych prędkościach pracy amortyzatora. Można je wywołać na kilka sposobów. Na przykład pędząc z prędkością rzędu 50-60 km na godzinę, trafiając w na przykład krawężnik, czyli mamy bardzo duży wychył amortyzatora w bardzo krótkim czasie. Wtedy zadziała szybka kompresja. Zupełnie inną sytuacją będzie to, jeżeli amortyzator będzie pędzić na przykład razem z wami z prędkością 50 na godzinę, ale trafiacie na delikatne wzniesienia, jak na przykład na pump trackach. W takim przypadku Cały czas będziecie na wolnej kompresji, więc tutaj bardzo dużą rolę będzie miało to, czy wiecie, w którym miejscu jest wolna kompresja, w którym miejscu szybka kompresja. Bardzo często jest tak, że amortyzatory potrafią mieć wolną kompresję od 0 do 30 i od 30 w górę to już będzie regulator szybkiej kompresji, a równie dobrze od 30 mm na sekundę do na przykład 70 nic się nie dzieje na low speedzie i dopiero od 100 mm na sekundę cokolwiek zaczyna się na low speedzie dziać. Każdy amortyzator, każdy producent ma inny pomysł na to, gdzie usadzić i ustawić wolną kompresję, gdzie szybko, czy one będą bardzo mocno na siebie wpływać, bo nie ma czegoś takiego, że ustala się odgórnie u każdego producenta, ok, wolna kompresja to 0,50 mm na sekundę, od 50 do 400 to na przykład szybka kompresja, a wszystko co dalej to już nie wiemy, co się z tym będzie działo. Nie, to jest płynna linia, która bardzo często się przenika i wpływając na przykład regulatorem, zakręcając regulator kompresji wolnej, odrobinkę wpływa się na high speed i odwrotnie. Skręcając high speed wpływa się delikatnie na low speed. To bardzo często oczywiście wychodzi na hamowni i w takim przypadku zawsze według mnie nowe amortyzatory, tak jak nowy Vivid, czekam, aż dostanę pierwszą sztukę, żeby można było go wrzucić na hamownię i zobaczyć, jaki jest zakres regulacyjny, gdzie i czym wpływamy na amortyzator, żeby później wiedzieć, w jakiej sytuacji można danym regulatorem odpowiednio zadziałać, żeby poprawić pracę danego sprzętu pod konkretnego zawodnika i pod konkretną trasę. W ten sposób to na szybko wygląda, w ten sposób się właśnie na szybko weryfikuje to, jak regulacje działają i gdzie szukać danego regulatora na trasie. To wszystko, co mam dla Was dzisiaj i do zobaczenia w kolejnym odcinku.